Siemano, siemano, na naszej stronie internetowej oprócz kabur, ładownic i akcesoriów strzeleckich znajdziecie takie graty jak pasy strzeleckie firmy Shooter Factory, pasy strzeleckie i oporządzenie taktyczne firmy G T W, także uchwyty do sejfu marki BulletMag, tarcze strzeleckie firmy Range Solution. Pytaliście o to w wiadomościach, więc do oferty dorzuciliśmy latarki pistoletowe marki Olight oraz marki Fenix. Fenix G L dwadzieścia trzy R, Fenix G L dziewiętnaście V dwa zero, Fenix G L zero sześć, Fenix G L zero siedem, Fenix G L dwadzieścia dwa, Olight Baldr S osiemset lumenów Green Laser, Olight Baldr Mini sześćset lumenów Green Laser, Olight P L trzy R tysiąc pięćset lumenów, Olight Baldr Pro R tysiąc trzysta pięćdziesiąt lumenów Green Laser, Olight P L Mini trzy sześćset lumenów, Olight P L Mini dwa sześćset lumenów Cold Light. Cały czas się rozwijamy, dorzucamy coś do naszego asortymentu. Jeżeli czegoś potrzebujecie, piszcie do mnie maila lub wiadomości na WhatsAppie, przez Instagrama. Coś na pewno poradzimy. Pozdro, hej.